Siemano, z tej strony Herbu i zapraszam Was na drugi unboxing na swoim kanale. Tym razem odpakowuję dla Was Mortal Kombat 11 Ultimate w wersji limitowanej na konsolę PlayStation 5. Zapraszam! No więc słuchajcie, mimo paru lat na karku zdecydowałem się na zakup Mortala w edycji Ultimate, można powiedzieć dopiero teraz, aczkolwiek no jak zobaczyłem tego steelbooka, to mówię, muszę go mieć. Mimo tego, że tak jak widzicie tutaj mam już wersję na PS4 z podstawki, bez dodatków, no to po pierwsze skusiłem się na edycję Ultimate ze względu na zawartość wszystkich dodatków, których nie miałem okazji pobrać z PS Store'a bezpośrednio. No a oprócz tego, tak jak już wspominałem wcześniej, no jednak steelbook robi robotę, także stwierdziłem, że czemu nie? Czy coś jeszcze oprócz gry i rzeczonego steelbooka znajduje się w paczce, tego nie wiem. No zobaczymy podczas otwarcia. No to słuchajcie, ruszamy. Tak się prezentuje wydanie Limited Edition Mortal Kombat 11 Ultimate. Nie patrzyłem, czy coś jest oprócz samego steelbooka oraz gry jeszcze w środku. Tutaj sobie damy folijkę. Co mi się rzuca w oczy, to podobnie tak jak przy edycji specjalnej Saints Row, to fakt, że w opakowaniu nie ma zwykłego pudełka z grą takiego plastikowego, jak chociażby tutaj na przykład. Mamy tylko steelbook. No dobra, słuchajcie, więc otwieram. No i to jest to. To jest ten steelbook. No wygląda mega jak dla mnie, nie? Jest rewelacja, słuchajcie. Naprawdę, naprawdę fajnie. Tak wygląda z jednej strony, a tak z drugiej. Tu jeszcze bok. No i dobra, co mamy w środku? To jest tylko taka nakładka kartonowa na ten steelbook. Także tak jak mówiłem, zwykłego pudełka z grą, z grafiką, z okładką, taką jak przy zwykłym, normalnym wydaniu gry, no nie ma niestety w zestawie. No ale dobra, patrzymy, co jest w środku. Steelbook nam się otwiera. Jest dużo papierologii, słuchajcie. I teraz tak, lecimy. Wow! No to jest coś. To jest coś, słuchajcie. Więc tak. Poza grą w edycji Ultimate mamy tutaj logo Mortala w postaci emblematu ze smokiem. No, robi robotę, naprawdę. Tego się nie spodziewałem, że w środku jest taki gadżet. Nie będę go na razie wyjmował, żeby czegoś tutaj nie zepsuć przed kamerą, bo siara by była. Natomiast tak, no płyta z grą, wiadomo. Edycja Ultimate na PS5 ze wszystkimi dodatkami.
Naprawdę steelbook jest spoko. Słuchajcie, jeżeli jesteście fanami Mortala, tak jak ja, no to bez gadania coś takiego na półce musicie mieć. Naprawdę fajnie to wygląda. I ten emblemat, no robi robotę. Słuchajcie, co do papierologii, mamy tak. Mamy instrukcję, mamy coś, co się rzadko zdarza, ale to jest chyba tylko instrukcja bezpieczeństwa. Tak mi się wydaje, mam ją w języku francuskim i niemieckim, ponieważ taką wersję akurat pudełkową dorwałem na internecie. Natomiast krótka instrukcja, nic ciekawego. I słuchajcie, tu mamy zestaw kodów. Dodatkowe skiny dla postaci, tak? Tak jak widać, dla Sub-Zero, dla Liu Kanga i tak dalej. Spoko, miły dodatek. Nie sądziłem, że jeszcze coś poza tymi dodatkami, które są na płycie, znajdę w tym zestawie. Także naprawdę fajna sprawa. I druga rzecz, okej. I druga rzecz to jest kod na wszystkie DLC, jakie wyszły do Mortala, czyli wychodzi na to, że tak naprawdę na płycie jest sama gra, a DLC tak czy inaczej trzeba pobrać osobno. No dobra, słuchajcie, tak się prezentuje wydanie limitowane Mortala 11 w wersji na PS5. No powiem Wam szczerze, że ten steelbook to było coś, to była rzecz głównie, dla której kupiłem tą edycję. I nie zawiodłem się, jest naprawdę no mega, jest naprawdę mega. Także raz jeszcze Wam pokażę, tak to wygląda. Z drugiej strony w ten sposób. No i w środku ten emblemat Mortala robi robotę. Co jeszcze? No jedyne, na co mogę narzekać, to faktycznie brak zwykłego pudełka z grą. No ale dobra, no już takie trendy, fajnie, że jest w ogóle płyta, tak? Bo wydawcy już widzę odchodzą w ogóle od dodawania płyty do niektórych limitowanych wydań i dają sam kod na pobranie gry. Także słuchajcie, tak to wygląda. No ja jestem zadowolony. Steelbook się będzie fajnie prezentował na półeczce. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. Może ktoś z Was się skusi również na takie wydanie. Zatem szybki unboxing mamy za sobą. No elementów było ewidentnie mniej niż w poprzednim tego typu filmie, który nagrywałem, czyli przy okazji wydania Saints Row, które gdzieś tam na półce jest. Aczkolwiek no, zestaw jest konkretny, naprawdę jest konkretny dla fana. Myślę, że to jest pozycja obowiązkowa. Zresztą jeżeli jesteście fanami, to zapewne już macie na półeczce tego steelbooka. No ja się trochę spóźniłem, ale jak mówią, lepiej późno niż wcale. Tak czy inaczej, dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w następnych filmach na kanale. No i oczywiście będzie mi bardzo miło, jak zawsze, jeżeli zostawicie jakiegoś suba, łapkę, komentarz, czy co tam się jeszcze zostawia. No i co, do zobaczenia. Na razie, cześć.